Witam, mam na imię Aron i podzielę się z Państwem kolejną rozmową z istotą pozaziemską zwaną Dagonem, którzy zamieszkują nasze dna oceanów. W ostatnich dwóch rozmowach pokazywałem ich świat, teraz pokazali mi, co się dzieje we wszechświecie na naszej planecie, czyli walkę dobrych i złych ras. Widzimy to, jak spadają na nas z góry jakieś przedmioty zwane meteorytami, tak naczelni nam to wmawiają. Natomiast są to zupełnie inne przedmioty, są to kawałki statków, które lecą w dół, przy których widać UFO, czyli niezidentyfikowane obiekty latające, które pilotują je lub dokończają jakby zniszczenie. Widać to było w Chinach, kiedy spadło części statków i nikt nie wiedział, co to jest i do czego to służy. Ostatnie bardzo znane meteoryty, które spadły i nie wywołały żadnej fali uderzeniowej, ani nawet nie ma miejsca, gdzie on spadł, pokazują nam, że jesteśmy ciągle oszukiwani i ciągle nie chcą nam powiedzieć prawdy o tym, co się dzieje. Dlatego zapytałem o to Dagona i zostałem zabrany w kolejną podróż. Ta medytacja odbyła się 1 stycznia 2015 roku, natomiast ja ją odbyłem, opisałem ją na blogu 6 stycznia, pytając, co się dzieje na Ziemi, co będzie się działo na Ziemi. W tej medytacji, kiedy zapytałem, co dzieje się na Ziemi, chciałbym to zobaczyć i we Wszechświecie, zostałem zabrany na ich statek. Podróżując przez nasze Słońce, jest w nim portal, tunelami i kolejnymi portalami dotarliśmy na miejsce, gdzie było mnóstwo statków. Ich ilość była zdumiewająca. Wygląd też, ponieważ przypominały znane nam ciała niebieskie, z księżycem włącznie. Zapytałem Dagona, gdzie jesteśmy? Odpowiedział, szykuje się ostateczna rozgrywka z rasami obcymi. On użył słowa z naszymi braćmi, które pokochały zło. To od tej rozgrywki zależy czas i sposób transformacji. Widzisz, że oni połączyli wszystkie siły i zmierzają do granic energii, aby tam stoczyć ostatnią walkę. Zapytałem, co robią tu księżyce? To wasza nazwa, odpowiedział Dagon. Dana wam, aby was zmylić, oszukać. Wasza prawdziwa nazwa to ciało śmierci. Pokazano wam, jak działa, pokazano w mediach, filmach, poprzez ludzi, którzy mieli kontakt z naszymi braćmi. Ale ludzie wolą wierzyć w absurd tego, że są jedyną rasą we wszechświecie. To są statki bazy, które podczepione pod różne planety mogą w każdej chwili wywołać olbrzymie katastrofy na niej. Mogą zniszczyć ją dosłownie. Te statki poruszają się, przemieszczają i wystarczy, że zmieni swoje położenie, a na Ziemi rozpoczną się zjawiska o niewyobrażalnych skutkach. Dlatego w pierwszej kolejności przejęliśmy te ciała, księżyce wielu planet, tak aby unicestwić to zagrożenie. Teraz, gdy zrobiliśmy to i zakłóciliśmy tym samym ustalony porządek we wszechświecie, zło wie, że nastał czas, o którym wszyscy słyszeli, który miał rozpocząć kolejne podniesienie, a rozpoczyna zamknięcie tego cyklu rozwoju istot. Rasy zaczęły się jednoczyć na wszystkich planetach, na wszystkich płaszczyznach, we wszystkich wymiarach.
Tylko wspólnota jest w stanie zmienić cokolwiek. To samo zaczęli robić nasi bracia, którzy zostali przy drugiej energii. Widzieliście ich wołanie o pomoc, gdy posłali na statek wiadomość z Ziemi. Chodzi o lądowanie na asteroidzie, które przyprowadzili Amerykanie w tamtym roku. Wszystko po to, aby jedną rozgrywką zamknąć rozkład energii. W kolejnej medytacji w następny dzień znów odbyłem podróż, ale już na statku Dagonów, który tam pozostał. Wtedy pokazano mi, jak działają dobre rasy, które muszą się bronić. Zobaczyłem, że cała ta gromada statków złych ras otoczona jest przez statki dobrych ras. Był to niesamowity spektakl, ponieważ wiele z tych statków widziano na Ziemi. Wiele nam pokazano w filmach, ale były też niewiarygodnie piękne, jak olbrzymie kwiaty, w których przepływa kolorowa energia. Pokazano mi, że ilość ras dobrych jest większa od złych, że ich statki formują się na kształt kuli, w której zamykają statki złych ras. Spytałem, po co takie okrążenie i z każdej strony usłyszałem odpowiedź. Że gdy zamkniemy kulę i włączymy wszystkie bariery ochronne, spotęgowane naszymi myślami i naszą energią, wówczas ci, co będą w środku, zaczną rozbijać się o siebie. Zaczną na siebie wpadać. Nasza bariera będzie zaciskana do środka tak, że oni zrozumieją absurd sytuacji. Poproszą o wybaczenie, przeproszą pokornie, złamią swoją naturę i odeślemy ich na planety, które są przygotowane, by nasi bracia znów mogli się do nas dołączyć. Zapytałem, czy jest możliwość, że coś się nie uda, że oni jednak obronią się i wyjdą z uścisku. Wszystko jest możliwe, odpowiedział Dagon, bo na przebieg tej rozgrywki ma wpływ ilość energii, jaką dostarczają nam i im wszystkie istoty, które są pod ich panowaniem i które współistnieją z nami, dobrymi. Dlatego wszyscy teraz czują walkę i ta walka przeniesie się też na planety, na których istnieją dobre i złe rasy. Na każdej planecie ta walka będzie zależała od wszystkich istot, które je zamieszkują. Od tego, którą energię wybrali, złą czy dobrą. Dlatego im więcej dobrej energii na planetach, tym zło będzie pokazywane oraz będą pokazywani ci, co za nim stoją. Każdy może zmienić energię, wybrać którąś ze stron, ale dopiero gdy ta energia będzie widoczna w sercu, kiedy połączy się naprawdę ze źródłem, które mamy w sobie, dopiero wówczas nastąpi wypełnienie i uwolnienie prawdy. To też stanowić będzie naszą dalszą drogę. Drogę wszystkich istot. Dlatego czas wyborów, nauczek i pobudki rozpoczął się i trwać będzie. Zapytałem, mówisz nas, czyli masz na myśli też swoją rasę i inne rasy? Jesteśmy jednością. Nikt nie jest ponad i poniżej. Dlatego każda rasa jest w fazie rozwoju i to, czy naprawdę gości w sobie połączenie ze źródłem, okaże się, gdy otrzyma zadanie i wybór. Wtedy okaże się, czy nazwa dobra rasa naprawdę ma tą energię w sobie, czy zapomniała, co to być połączonym bezpośrednio ze źródłem. Ta transformacja, zmiana dotyczy wszystkich ras i widziałaś, jakie zdumienie zapanowało wtedy, kiedy na spotkaniu wielu ras pokazała się rasa duchowa. Ile ras przestało wierzyć, że istnieją, że to tylko baśnie. Tak samo jak wy przestaliście wierzyć w nich, tak samo wiele ras na wyższych wymiarach traktowało ich jak legendy.
Teraz, kiedy znów ich zobaczyli, muszą również odbudować swoje połączenie ze źródłem, wszechbytem, prawdą, początkiem i końcem, Bogiem, Stwórcą wszystkiego. Nazwaliśmy go wieloma imionami, a powinno być jedno, te, z którym przyszła pierwsza rasa, którą stworzył i w której ubrały się dusze. Jedno słowo, którym się określił i które zostało zamienione w całym tym procesie rozpadu energii. Wszystko zmierza do tego, abyśmy wszyscy znów nazwali go tym imieniem, a wówczas energia i prawda będzie jedna dla wszystkich i nikt nie będzie jej zmieniał ani fałszował, czy używał dla własnych celów. Zapytałem Dagona, czy to, co przekazuje ludziom, nie budzi w nich strachu. Odpowiedź była prosta. Gdy masz wiarę w sobie, nie masz strachu o swój los. Strach jest wtedy, gdy wierzysz w system, w bajki, że Stwórca nie istnieje, że jesteśmy sami bez opiekunów dusz. Dlatego jedyne, co musicie zrobić teraz, w czasie wyboru, to połączyć się znów ze źródłem, ale bez religii pośredników, tylko bezpośrednio wy i wasz Stwórca. Zapytałem też, co nas czeka, jakbyście przegrali tą walkę. Odpowiedź. To, czym karmi się zło. Wojny, nieszczęścia spotęgowane do granic wytrzymałości istot. Niewyobrażalne cierpienie. Zapytałem, czy ktoś może wówczas to zmienić? Odpowiedź. Tak. Ten, który zapowiedział swój powrót i który stał się siłą sprawczą źródła. Chyba wszyscy wiemy, o kogo chodzi. Tylko szkoda, że z wielu z nas traktuje jego nauki jak baśnie, jego słowa o powrocie jak mrzonki, a gdyby jego imię nic nie znaczyło, to nie odpędzano by nim demony. Wiele ludzi nie przeżywałoby mistycznych spotkań z nim, ale o tym już pisałem i opowiadałem na YouTubie na spotkaniu z Jezusem. Wiele ludzi pyta mnie też o podróże Dagonów. Jak wygląda przesyłanie świadomości. Powiem tak, pokazano mi to i wiele ras obcych, które były na Ziemi, wyszukiwały sobie ciało z Ziemi, układały je, dostosowały do swojego ciała, jakby ubierały się w te ciała, tak żeby nie straszyć ludzi, tak żeby zmylić i oszukać ludzi. Natomiast tak manipulowali DNA i manipulowali tym ciałem, że zostawiali swoje umiejętności. To znaczy, tak jak telepatia, poruszanie przedmiotów, czytanie w myślach i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście spowodowało, że ludzie nazwali ich bogami, no i słuchali tego, co mówią. Natomiast oni, kiedy musieli stoczyć walkę z dobrą rasą, opisane jest to we wszystkich Wedach, w Biblii, wszędzie, gdzie tylko można spojrzeć w naszą starożytną historię, wszędzie toczyła się wojna nad naszym niebie, nad naszymi głowami, budowano podziemne miasta, tak jak w Turcji, po to właśnie, żeby się schronić przed spadającymi odłamkami statków. Wojny bogów trwały zawsze i były wieczne, dlatego że rasy wybierały jedną lub drugą stronę.
Natomiast przesyłanie świadomości polega na tym, że wybiera się ciało na jednej planecie i drugie ciało na swojej planecie. I w momencie, kiedy umie się przesłać świadomość, to robi się tak, że ze swojej planety nie podróżuje się statkiem. Wysyła się świadomość w ciało i tamto ciało wstaje i zaczyna pracować. To tak jak nasze narodziny, czyli kiedy dusza zasila nasz procesor, nasze ciało fizyczne przy narodzinach, wtedy budzimy się i zaczynamy żyć. Natomiast tutaj, żeby to ciało stworzyć, trzeba było przylecieć na tą planetę. I tutaj część istot pozaziemskich używa swoich statków i przylatuje na planetę. Tutaj zakładają bazy, dostosowują atmosferę, dostosowują środowisko, widzą, czy są jakieś istoty, czy nie. Dostosowują też te istoty, pokazują się, co mają, sprawdzają, czy nie ma tuż innych ras. Nie zawsze to im się udaje, bo są rasy o wyższym wymiarze, które się chowają i które się bardzo mocno kamuflują. I wtedy, kiedy oni już tutaj są, dostosowują, jakby jeżeli chcą manipulować mieszkańcami, dostosowują swoje ciało do ciała mieszkańców, ubierają się w to ciało i oczywiście później już mają wpływ na cały rozwój na planecie. Tak to wygląda. Natomiast kiedy przegrywają wojnę, kiedy pokazano mi to, jak toczyły się te wojny, jak oni przegrali wojnę, to ciało zostaje zamknięte w piramidach, pod piramidami przeważnie, pisałem o tym na blogu. Wtedy ta świadomość zostaje uwolniona z ciała, ona wraca do pierwotności albo przebywa w tak zwanym zamkniętym astralu, czyli przebywa po drugiej stronie świata nierzeczywistego, tam gdzie nie ma materii. I w tym momencie ta istota nie może się już dostać do ciała fizycznego. Po co zostawia się ciała fizyczne, a nie niszczy? Po to, że ciało fizyczne może zostać użyte przez inny dobry byt. Mało tego, może zostać użyte przez ten sam byt, który wyrazi chęć powrotu do światła. Czyli zawsze zostaje im dana szansa powrotu do światła. Dlatego nie niszczy się ciała, które już raz zostało jakby połączone z tą świadomością, do niej dopasowane. Rasy dobre zawsze dają szansę. Zawsze ostrzegają, zawsze dają pobudkę i zawsze dają wybór. Nigdy nie mordują. To rasy złe mordują innych. Rasy dobre, tak jak tutaj widzieliście, oni okrążają, zacieśniają pierścień, pokazując im, że są bez wyjścia, żeby się zmienili i zawiesili białą flagę i powiedzieli: poddajemy się, zaczniemy od nowa, tak? Zaczniemy wszystko od nowa. Natomiast kiedy dochodzi już do starcia tej samej rasy, czyli jak rozmawiałem z reptilianinem, z rasą gadzią, tam jest zupełnie inaczej. Ta sama rasa, jeżeli dochodzi do starcia fizycznego, no to tak jak widzimy na filmach, strzelają do siebie czy niszczą swoje statki, ponieważ jest to naturalny proces eliminacji pewnych jednostek.
Dagoni mówili nam o tym, że oni tak samo przesyłają świadomości po zwierzętach, po różnych istotach i mają ciało na swojej planecie, ciało na Ziemi, mogą poruszać się w ten sposób. Wtedy nie muszą używać statków. Natomiast jeżeli lecą w tereny nieznane, we wszechświat nieznany albo właśnie na taką konfrontację, no to wiadomo, że używają swoich statków i tam te statki łączą się w całość z innymi statkami. Tutaj na Ziemi poruszają się przeważnie w samotności, to znaczy, że widzimy, jak on umie wspaniale pływać, czyli obracać się wokół własnej osi. Nabiera olbrzymiej prędkości, dlatego tak trudno go jakby znaleźć, sfotografować. Widzimy tylko jakby smugę, jak on płynie pod wodą, zwłaszcza że ma konsystencję przezroczystą, więc tym bardziej jest nam trudno go zobaczyć. Natomiast nie wychodzą na powierzchnię. Kiedyś wychodzili, byli właśnie w ciałach ludzi, pokazywali się ludziom, w starożytności Sumerowie o tym pisali, natomiast teraz już nie wychodzą, nie ma takiej potrzeby, żeby wychodzić, natomiast bo świadomość ludzi jest tak zablokowana i niestety rasy obce, które są na Ziemi, których my nie widzimy, ale one podróżują, przyczepiają się do nas, tak jak nam to pokazali w drugiej części, toczyłyby z nimi po prostu walkę, tak? I musieliby się bronić i czasami zakłócaliby jakby porządek ustrojony na Ziemi. Teraz, kiedy to wszystko się zmienia, będzie nam to wszystko pokazane i będą oni powoli, powoli wychodzić na zewnątrz. Ale to dopiero po zmianie, czyli po 2016 roku, kiedy zacznie się proces sprzątania, tak? 2016 jest jednym z najgorszych roków, będzie jednym z najgorszych roków dla nas, dla ludzi, bo tych zmian będzie olbrzymia ilość, tych znaków będzie olbrzymia ilość i wszystko po to, żeby